Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Jak widzicie, moi kochani, wyszła nowa seria w Polsce, oficjalna kolekcja kart reprezentacji Polski. Jest to produkt P Z P N, jak można tutaj doczytać. To jest zestaw startowy, zawiera on galerię kart, zasady gry, saszetkę, pięć kart, w tym karta premium, plakat dwustronny, no i oczywiście album kolekcjonerski. Mam tutaj również boks z kartami, dwadzieścia cztery saszetki. Zaraz to sobie otworzymy, może nie wszystkie, ale chociaż pięć lub dziesięć. Zobaczymy album. Wszystko puściutko. Tak wygląda tył starter packa. No i zaczynamy. Najpierw może zobaczymy sobie plakat z kartami. Tutaj mamy całą reprezentację. A tutaj karty. Premium to będą tutaj te na pewno. Od góry do dołu. A tutaj karty meczowe wszystkie. Czyli w sumie ile mamy tutaj kart do zebrania? Nie widzę. Później może gdzieś doczytamy. Są również karty puzzle. A Robert Lewandowski pyta, czy masz już wszystkie karty? No jak na razie jeszcze nie. Dopiero zaczynamy otwieranie. Tak więc plakacik na bok. Tutaj jest jakaś wzmianka. Drogi kibicu, gratulujemy zakupu zestawu startowego i tak dalej, i tak dalej. Album na karty. Zawodnicy. Karta premium to jest karta meczowa. Zasady gry. Czyli to będzie do włożenia na pewno do albumu. Na boczek to sobie tutaj damy i pierwszą saszetkę otwieramy. Pięć kart w środku. Jak to z tyłu wygląda. Zbierz kolekcję. sto osiemdziesiąt kart jest do zebrania. I szukaj specjalnych kart premium.
Czyli tutaj już na pewno będzie to karta z puzzlami. Się mylę, Jędrzejczyk, tak? A nie, tutaj jest normalna. Czyli na odwrocie są puzzle, a z przodu jest zawodnik. Artur Jędrzejczyk. No i mamy kartę premium. Wojciech Szczęsny. To jest numer trzeci karty. A tutaj był pięćdziesiąt sześć. Czyjaś ręka. A z przodu Jakub Błaszczykowski. Czyli tutaj raczej też będzie obrona, pomoc, atak. A tutaj suma punktów. Na to by wychodziło. Łukasz Teodorczyk. No zobaczymy, jak to będzie się zbierać. Karol Linetty, numer sto. No i weźmiemy sobie jeszcze pięć paczuszek z boksa, a na innym filmie otworzymy sobie więcej. Druga saszetka. I mamy Jakuba Błaszczykowskiego, ale już inaczej wygląda na karcie. W ruchu numer siedemdziesiąt siedem. Tutaj też był w ruchu, ale inna poza, inna karta. No i druga karta premium. Paweł Wszołek, numer piętnaście. No naprawdę te karty premium ładnie się świecą, ładnie to wygląda. Dalej Sławomir Peszko, sto dwadzieścia jeden. Maciej Rybus, sześćdziesiąt pięć. I Piotr Zieliński, sto trzydzieści osiem. No jak na razie każda karta inna, nie ma źle. Michał Pazdan, trzydzieści dziewięć. A tutaj ma zero. No masakra. Czyli to raczej nie jest ogólna punktacja tutaj, tylko inne statystyki. Później to muszę zobaczyć. Kolejny zawodnik na karcie premium, Piotr Zieliński, numer szesnaście. Paweł Wszołek, sto trzydzieści. I znowu mamy Piotra Zielińskiego, sto czterdzieści trzy. Arkadiusz Milik, sto czterdzieści siedem.
O, coś wypadło, jakaś wkładka, tego nie było wcześniej. No, czyli zasady gry. To akurat nam nie będzie potrzebne. Na boczek. Krzysztof Mączyński, sto piętnaście. Kamil Grosicki, osiemdziesiąt sześć. No i mamy Roberta Lewandowskiego, numer dziewięć. Kolejna karta premium, Łukasz Piszczek, numer sześć. I Piotr Zieliński, sto trzydzieści sześć. Czyli był już tutaj gdzieś Piotr Zieliński. A, no popatrzcie, czyli trzy karty już są i każda inna. Piotr Zieliński, trzy różne karty. Jakie są numerki? sto trzydzieści sześć, sto trzydzieści osiem, sto czterdzieści trzy, czyli no blisko siebie będą wszystkie karty. sto osiemdziesiąt kart to jest dość dużo. Nie wiem, czy będzie to takie proste zebrać wszystko. A lecimy dalej. Grzegorz Krychowiak, dziewięćdziesiąt dwa. Może troszeczkę to przesuniemy, żeby wszystkie karty można było zobaczyć. Łukasz Fabiański, osiemnastka. No i tym razem już jest powtórka, bo jest to Wojciech Szczęsny na karcie premium. Trafiłem go w pierwszej saszetce. Arkadiusz Milik, sto czterdzieści pięć. Jego nie było jeszcze. I ponownie Arkadiusz Milik. Również nie było takiej karty i też trzy różne. sto czterdzieści pięć, sto czterdzieści siedem i sto pięćdziesiąt dwa. Będę musiał to sobie później wszystko ładnie poukładać. No i ostatnia saszetka. Zobaczymy, co jeszcze tutaj nam wpadnie ciekawego. Karol Linetty, numer sto jeden. Wojciech Szczęsny, numer dwadzieścia siedem. I Michał Pazdan na karcie premium, numer pięć.
Łukasz Teodorczyk sto pięćdziesiąt cztery i ponownie Łukasz Teodorczyk sto pięćdziesiąt sześć. I tutaj jest jego trzecia karta. No ładnie, powiem Wam, ładnie to wygląda. Na pewno będę chciał zebrać całą kolekcję. Piszcie oczywiście pod filmem, co myślicie o tej nowej kolekcji, która wyszła w Polsce. Dla mnie mega. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam na następne. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.